No. Ja też co chwilę mam lagi.
Co jest?
Wiesz co, ja zapiszę tę grę.
Okej.
Mówić żart. Dobra. <laughs> Dobrze, że z kropką.
Co jest?
Zachowanie. Ludzie, to tłumaczenie jest takie genialne. Zachowanie.
Co jest z tymi lagami?
Zachowanie sieciowe.
Coś czuję, że zaraz się cała gra wysypie.
Skasować. Okej. Dobra, zapisałem grę. W razie jakby co.
Okej. Ale coś to chyba mało daje.
Do roboty, ludzie, do pracy. Róbcie coś. Co jest?
Nie wiem, 10 FPS-ów mam.
Za słaby komputer.
<laughs> Na pewno.
Musisz kupić kartę graficzną. Bo nie wyrabia ta gra przy niej.
Racja.
Dobra.
Okej, mamy coś do statków?
Wodę.
Tylko że to nie ta woda. O.
Ludzie, oni już się
Co za lagi.
zostałeś zaatakowany. Spoko. Tylko nawet nie wiem gdzie.
Tu u góry przy wejściu cały czas.
Nie, nie, dobra, to.
Trzeba im ten port zniszczyć.
Ciach. No jak mamy wybudować ten cud, skoro jeszcze tych kamyczków nie mamy?
I lagi takie.
No. Dobra, kamyki się potem jakoś wymienia. Dobra, muszę więcej.
Czekaj, wchodzę im do miasta.
Wchodzą do miasta?
No nie, poważnie, bez zamków nic nie zrobimy, znaczy bez statków nic nie zrobimy.
O ludzie. O ludzie, jak nam to wszystko ginie. Co ty robisz?
Popatrz, te statki jeden hit i nas nie ma.
No właśnie, trzeba statki. Mamy w ogóle dok zbudowany?
Chyba nie.
To spoko. Czekaj, to ja buduję dok.
Ty, tu jest nasz statek, mnich go nawrócił, spoko.
Spoko. <laughs> Mamy statek.
<laughs> Już nie.
Dobra.
Wojska już prawie też nie.
Już nam to wszystko laguje.
Okej, mury zniszczone. O. Rób wojsko, rób wojsko.
No dobra. Jeszcze więcej ludzi do drewna.
Mamy chyba 4 żołnierzy. <laughs>
Dobra, dok zrobiłem.
Ale nie mamy żołnierzy.
Więź rybacka.
Kompletnie.
Co to jest galera? Szybki, mały szybki okręt ze słabym atakiem. To to?
Nie. Nie, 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 nie. Nie wiem.
Co?
Weź coś mocnego.
No nie ma właśnie.
To weź cokolwiek.
Chyba że trzeba ulepszyć.
Mamy 4 żołnierzy.
No jest, galery. Brakuje złota. 100 złota, dawaj szybko, szybko. To będziemy mogli budować te galery bojowe. Ha.
Nie mamy już żadnego żołnierza.
Jak my zbudujemy cud, jak nam się złoto nawet kończy. Z drewna, wszystko będziemy z drewna wymieniać. Którego też nie mamy zbyt dużo. Drewno.
A lagi za to wiesz. Są.
A, wszystkich na drewno.
Wszystkich na drewno i wszystko będziemy wymieniać.
Dlaczego to wszystko tak laguje co chwilę?
Nie wiem.
Dobra, mamy złoto. Ulepszam.
Nie mamy żadnego wojska.
No ludzie, wszystko straciliśmy. Całe wojsko.
No przez statki. No z takimi lagami się nie da.
Która godzina w ogóle jest?
W pół do.
Spoko. Dzisiaj już tak kończyć powinniśmy.
Mhm. O, nie ma lagów, nie ma lagów. Aaaa. Okej.
No dobra. Już mogę budować statki.
Dobra, robimy.
Dobra, to 5 daję.
Ja będę nim płynął, okej?
Dawaj czołgi.
Tu sobie wieże radzą z nimi.
Mhm.
Wszędzie trupy.
Ale tu ludzi przy drewnie jest, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć osób. 10.
Okej, mamy stateczek.
O. No tylko 7 ataku ma ten statek. Ale...
Ale to jest wystarczające.
No, okej.
Jak się stworzą nowe, teraz tylko statki pilnujemy, ok? Jak się stworzą nowe, to bierz je i płyń za mną.
Spoko.
Trzeba im zniszczyć te ich i znowu uderzyć. Złe wieści.
Jaki?
Zrobiliśmy te statki w kałuży.
Nie. Czekaj. No co drugą stroną.
No popatrz na mapkę. No właśnie, dookoła.
Będzie daleko, ale... Ale cóż. Trzeba sobie jakoś radzić. Bardzo daleko. Wow.
A w międzyczasie trzeba wojsko zbierać.
No złoto już się kończy. Już dużo tego nie budujemy.
Weź wszystkich ze wszystkiego i wszystkich do drewna.
No właśnie, jest dużo już ludzi przy drewnie.
I jeszcze więcej.
No nie. Nie mogę.
Dobra. Zaraz, bo tutaj gościuwa wiąże buta zamiast...
Co za celt. Celt.
Co za cel.
Psycha zryta po 100 minutach. <laughs> Ponad.
No.
Monk! I need a monk! My granny could scrap better than that.
Weź to jeszcze nie tu, moja
Słyszałem.
My granny could scrap better than that.
babcia.
Yeah. No, ale babcia jest. Wow. O.
Jak coś, to bierz statki i pójdź za mną.
Zaraz, zaraz. Gdzie. Dobra. Statki. Chodźcie.
Ty, albo weź wszystkich z drewna i porób wszędzie pola, bo pola się nie kończą.
Pola? No, robię właśnie pola. Znaczy... Nie. Czekaj to. <coughs> To już.
Myślę, że dobrze nam idzie. Wiesz czemu? Żyjemy.
Żyjemy tak. Dobra, zbuduję bliżej skład drewna.
A ci ciągle tam przy wejściu atakują i ich wieże niszczą.
Jak my ten cud mamy zbudować?
To chyba będzie cud, jak to zbudujemy.
Tak. Jak my musimy mieć do tego 1000 kamienia.
O, mam ich port. Niszczymy.
O, tak już wysoko jesteś? O, gdzie ty?
Wspomóż mnie, bo tu wieża jest.
Właśnie już cię wspomagam, czekaj. No, gdzie ty jesteś?
Już dwa statki straciłem.
Jadą kolejne, jadą. No to jeszcze 5 się zbudowało. Dobra. To jest <laughs> jest
Straciłem wszystkie. <laughs>
taki błąd, że klikasz na wieżę wroga i klikasz delete i się burzy.
Ty. Nie mam. Wiesz co, zbierzmy najpierw te statki, żeby było ich więcej i później dopiero atakujemy.
No właśnie buduję tutaj. Tu jeszcze więcej drewna biorę.
Dobra, już będę musiał kończyć chyba.
O.
Już mnie gardło boli. <coughs>
Ho, ho. Będzie ciężko jutro.
I zaraz mnie to zacznie kaszlać. Więc będziemy chyba już kończyć ten odcinek. Ja zapiszę grę.
Okej.
I musimy dokończyć tą masakrę.
Ale jest ciekawy, powiem wam, jest ciekawy.
Jest ciekawe. Czekaj, to ja tutaj dam zachowanie. Hehe. Ciach.
Czekaj, jeszcze nie zachowuj, tylko coś zrobię.
Okej.
Okej, zachowuj.
Dobra, już zachowuję. Dobra, to my się ładnie pożegnamy.
Okej.
Wrzucisz to dzisiaj jeszcze?
No chyba ci coś. <laughs> O, coś ty.
Dobra. Spoko, spoko. Dobra.
To zachowaj jeszcze raz i wychodzimy z gry.
Okej.
Okej, także my się z wami już żegnamy. To był któryś tam odcinek.
<laughs> Tak, Age of Empires.
<laughs> Któryś nasty. Tak jest. Także trzymajcie się, czekajcie następny, łapkujcie, komentujcie. Cześć!